Jeśli jestem zbawiony z wiary przez łaskę, to dlaczego nie mogę dalej żyć w grzechu? Apostoł Paweł w swoim liście do Rzymian odpowiedział na podobne pytanie. Czy więc mamy pozostać w grzechu, by tym bardziej pomnożyć łaskę? W żadnym razie. W jaki sposób my, którzy umarliśmy dla grzechu, mamy nadal w nim żyć? Koncepcja, jakoby człowiek mógł zawierzyć Jezusowi Chrystusowi jako osobistemu Zbawicielowi i nadal prowadzić życie takie jak przedtem, jest czymś zupełnie nieznanym dla nauczania Biblii. Wierzący w Chrystusa są nowym stworzeniem. Duch Święty zmienia nas z ludzi, którzy postępują cieleśnie, w takich, którzy przynoszą owoc Ducha Świętego. Życie chrześcijańskie jest życiem odmienionym, gdyż chrześcijanie nie są tym, czym byli poprzednio. To, co odróżnia chrześcijaństwo od innych religii, jest fakt, iż chrześcijaństwo jest oparte na tym, co Bóg dla nas uczynił poprzez Jezusa Chrystusa. Każda inna religia oparta jest na przekonaniu, że to my zdobywamy Bożą przychylność i przebaczenie. Każda inna religia naucza, że musimy czynić pewne rzeczy i zaprzestać czynienia innych rzeczy, aby zasłużyć sobie na Bożą miłość i łaskę. Doktryną chrześcijaństwa jest to, że czynimy konkretne rzeczy, a przestajemy czynić inne ze względu na to, co Chrystus uczynił dla nas. Jak ktoś, kto został uwolniony od wiecznej kary za grzech i perspektywy spędzenia wieczności w otchłani piekieł, mógłby ponownie powrócić do życia, jakie wiódł przedtem? Jak ktokolwiek, kto został oczyszczony z grzechu, mógłby pragnąć powrócić do poprzedniego bagna nieprawości? Jak ktokolwiek, wiedząc o tym, co Jezus Chrystus uczynił ze względu na nas, mógłby dalej żyć tak, jakby Chrystus już nie był ważny? Jak ktokolwiek, świadomy tego, jak bardzo Chrystus cierpiał za nasze grzechy, mógł dalej grzeszyć, jakby cierpienia Chrystusa nie miały żadnej wartości? W rozdziale 6 listu do Rzymian czytamy: Tak i wy rozumiejcie, że umarliście dla grzechu, żyjecie zaś dla Boga w Chrystusie Jezusie. Niechże więc grzech nie króluje w waszym śmiertelnym ciele, poddając was swoim pożądliwościom. Nie oddawajcie też członków waszych jako broń nieprawości na służbę grzechowi, ale oddajcie się na służbę Bogu, jako ci, którzy ze śmierci przeszli do życia. I członki wasze oddajcie jako broń sprawiedliwości na służbę Bogu. Albowiem grzech nie powinien nad wami panować, skoro nie jesteście poddani prawu, lecz łasce. Jaki stąd wniosek? Czy mamy dalej grzeszyć dlatego, że nie jesteśmy już poddani prawu, lecz łasce? Żadną miarą. Zatem dla człowieka prawdziwie odrodzonego duchowo, życie w grzechu nie jest opcją. Nasze nawrócenie skutkuje tym, że jest się całkowicie nowym stworzeniem. Naszym pragnieniem nie jest już życie w grzechu. Owszem, nadal grzeszymy, lecz zamiast trwać w nim jak kiedyś, teraz go nienawidzimy i pragniemy się od niego uwolnić.
Koncepcja wykorzystania ofiary Chrystusa za nas po to, abyśmy mogli dalej grzeszyć, jest nierozsądna. Osoba, która uważa się za chrześcijanina, lecz nadal pragnie żyć dawnym, grzesznym życiem, ma poważne powody do tego, by wątpić w swoje zbawienie. Poddawajcie samych siebie próbie, czy trwacie w wierze. Doświadczajcie siebie, czy dostrzegacie u siebie to, że Jezus Chrystus jest w was? Jeśli nie, to może rzeczywiście nie przeszliście próby. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka, jednak najważniejsze jest to, co się stanie z tobą po śmierci. Jeśli jeszcze nie zaufałeś Chrystusowi i nie byłeś narodzony ponownie, to twoim przeznaczeniem jest wieczność w piekle. Biblia mówi, że wszyscy zgrzeszyli i pozbawieni są chwały Bożej, bo wszyscy złamaliśmy Boże prawo i zasługujemy na karę i nic nie jesteśmy w stanie z tym zrobić. Zrozumienie tego jest pierwszym krokiem do osiągnięcia zbawienia, bo nikt nie weźmie lekarstwa, jeśli nie wie, że jest chory. Na szczęście Bóg zapewnił nam lekarstwo. On stał się człowiekiem i umarł na krzyżu za nasze grzechy. On zapłacił okup, abyśmy mogli być wolni. Zbawienie jest darem od Boga i otrzymuje się je przez wiarę z Jego łaski. Więc jeśli chcesz uniknąć kary za swoje grzechy, zaufaj Chrystusowi już dziś, a staniesz się nowym stworzeniem. Następnie dołącz do dobrego chrześcijańskiego kościoła i studiuj Boże Słowo, by rozwijać się w duchu i podziel się dobrą nowiną z innymi.